Widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Zaszły lekkie zmiany, a mianowicie przestałem grać karierkę F C Barceloną. Czemu? W sumie nie wiem. Po prostu poczułem, że potrzebuję zacząć kimś nowym karierę. Zastanawiałem się, ki-, kim mógłbym zagrać. I uwaga, wybrałem Inter Miami. Dobrze słyszycie, Inter Miami, mój ulubiony gracz Leo Messi, będę mógł nim grać. Oczywiście zmiana będzie taka, że będę mógł robić transfery i pierwsze co robię, to transfery. Dodałem już, już Rodrigo de Paula, bo w sumie on kilka dni temu został ogłoszony oficjalnie nowym zawodnikiem Interu Miami. Plus zrobimy sobie kilka transferów i będziemy sobie grać Leo Messim i spółką, e, jako oczywiście Inter Miami. Właśnie, może Polaków pościągamy do tego Interu Miami. O, Mar- Marcel, pół miliona warty. Ej, to by było zawaliste, jakby Marcelka kupił na bramkę. Ja go kupuję. No i fajnie. <laughs> Marcelek, kupiliśmy ciebie. Pozdrawiam cię serdecznie. Kupiliśmy cię z Legii, będziesz bronił. W Legii nie bronisz, to przynajmniej tu będziesz bronił. Dobra, spróbujemy kupić Garnacho. No i super. Mamy Garnacho, Argentyńczyk, który lubi bardziej Ronaldo niż Messiego. Co jest rzadko spotykaną sytuacją. Elanga, Cherki czy Mahrez? Dobra, Mahrezika. No i mamy Mahrezika. Widzowie, trzy transfery zrobione. Alessandro Garnacho, Ryan Mahrez, no i Marcel Mendes, więc kurde, fajnie to może wyglądać. Fajnie może mi się grać. Mahrezika dajemy na skrzydełko. Patrzcie tu, z przodu Mahrez, Suarez, Garnacho, Messi na dyszce, Busquets, De Paul, Marcel na bramce, Alba na lewej. No i tutaj obronę to jeszcze co kogoś kupimy, ale jeszcze nie teraz. Na razie, na razie sobie zagramy, żeby zobaczyć, jak się, jak się w ogóle gra. Widzowie, transfery zrobione, wszystko poukładane, taktyka, składy. Czas na pierwszy mecz ligowy M L S Inter Miami kontra, kontra kto? Właśnie, z kim my w ogóle dzisiaj gramy? Już wam mówię. Re, e, Inter Miami, Real Salt Lake City. A więc pierwszy mecz ligowy, czas start.
Kandydatem do wygranej nie tylko w tym meczu, ale i w całej lidze.
No dobra, czas zacząć pierwszy mecz Interem Miami.
Oczywiście wiele jeszcze się wydarzy, ale już teraz widzę, jak wielka jest ich determinacja i wola zwycięstwa.
Ej, widzowie, Luis Suarez, Leo Messi, ale to są flashbacki. Ale to są piękne flashbacki. A to musi się fajnie grać.
Messi. Piłkę dostaje Luis Suarez.
Suarez. Jeszcze. Aj, jeszcze.
Suarez! Brawo!
Uuu, ale mu obronił.
Interweniuje i wybija piłkę.
Dojdzie? Aha, bo deszcz pada. Wow.
W grożeniu. Uderza na bramkę!
Brawo, Marcel.
Skuteczna interwencja. Piłka wybita.
Ale dał piłę.
Nic z tego nie będzie.
Aj.
Przechwyt.
Ej, na tym deszczu się zawaliście gra, serio.
Mamy dzisiaj okazję zobaczyć Riyada Mahreza w szeregach nowego klubu.
Ja już to czuję, ten fan. Daj mu.
Jest próba dogrania, ale jest też blok, który udaremnia niebezpieczną wrzutkę.
Alba.
Piłka trafia pod nogi Busquetsa.
Suarez. Suarez od słupka, ale pięknie.
I zrobił to! On to zrobił!
I cieszynka.
Pewnie umieścił piłkę w bramce rywali, a teraz to nie w uściskach kolegów z drużyny.
Piękne flashbacki mam w głowie od razu. Pięknie, Marezik.
Ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje?
Pięknie, Marezik. Ej no!
Sędzia może sięgnąć po kartkę w tej sytuacji.
Bez jaj.
To zdecydowanie było zamierzone.
Zrzuta jak nic. No co? Kojarzy wam się z tym ta odległość czymś? Leo Messi.
Leo Messi.
Ajajajajaj.
Nie dał się zaskoczyć. Mana w boisku.
No nic, jeden zero do przerwy. Dobry wynik, ale gra naprawdę pozostawia wiele do życzenia.
Zapraszamy Państwa na przerwę.
Było tam faulu.
Drugie gwizdże, stosuje korzyść.
Spalony.
Czego teraz znalazł?
Spalony. Ej, no czego ja mu nie mogę odebrać im piłki? No nie! To się musiało tak skończyć, serio. Cisnęli i zasługiwali na tą bramkę. Nie mogłem im odebrać piłki, bez kitu.
Po tym Mahrez.
Marezik. Marezik do Messiego. Messi.
Interweniuje coraz bliżej bramki drużyny przeciwnej.
No, nabiegaj. Jeszcze! Jeszcze!
No i ten strzał.
Tak, Marezik!
Leciał Mahrez. Bramka! Bramka w debiucie w nowym zespole!
Szybka odpowiedź i dwa do jednego. I jeszcze bramka w debiucie, dokładnie.
To się nazywa dobre wejście w drużynę.
Spójrzmy jeszcze raz na tę bramkę. Jestem pewien, że trener też ją sobie...
Pięknie.
Garnacho adresatem podania.
Pięknie.
Ale okazja na wyspienia.
Messi!
Jak można zaprzepaścić taką okazję na dwubramkowe prowadzenie?
Ale blisko!
Cóż, ta okazała się całkowicie prawdziwa.
Rodrigo. Ty bez faulu, bo ty już masz kartkę.
David Alaba przeniósł się do Tottenhamu.
Są Dla obu stron to jest
Jaki karny?
Jedenastka. Tak się kończą podobne zagrania w polu karnym.
Nie, no czyściutko było, chłopie.
Rzut karny to nie jedyna kara, jaką otrzyma zespół.
Ty jesteś chyba z Hiszpanii, chłopie. Nie, dobra, Marcelek, Marcelek.
Kolejna rzecz, żółty kartonik za to feralne zagranie.
O Jezus Maria, wcinę Marcelowi dał.
Mogło się podobać.
No nie.
Bardzo spokojne wykonanie tego rzutu karnego.
O, wow.
To teraz będzie zmiana. Na boisku zamelduje się nowy zawodnik. O Messi.
Leo Messi do Mahreza. Mahrezik, Garnacho, co za akcja!
No i mamy bramkę! I to od razu w pierwszym meczu w tym zespole.
trzy do dwóch. Wow, ale to było ładne. Pięknie, ale ja uwielbiam takie akcje.
Riyad Mahrez. Messi.
Ale piłeczka Messiego ciut za mocno.
Sandro Garnacho ma kilka możliwości w tym ataku.
Pięknie. Nie temu.
Rodrigo de Paul. Może zabić ten mecz!
A jednak temu!
Proszę Państwa! Ależ historia!
cztery do dwóch, ale nie chciałem totalnie jemu podać i zgłupiałem, jak byłem tak blisko bramki bez obrońcy.
Strzela drugą bramkę w swoim debiucie. No nie można się lepiej przywitać z fanami.
Mahrez z prawej nogi strzela. To było fifowskie, w ogóle nierealistyczne.
świetna praca przy tym podaniu.
No to już puść tą akcję. Dobra, mamy pierwsze zwycięstwo w pierwszym meczu.
Gospodarze wygrywa ten
cztery dwa. Wcale nie było łatwo, powiem wam.
Zgodnie z oczekiwaniami
Mimo że mam dużo lepszy skład niż oni, wcale nie było łatwo. Ale ważne trzy punkty. Widzowie, przejdźmy do drugiego meczu. Kupiłem trzech Polaków. Pawła Bochniewicza, Pawła Wszołka i Jana Bednarka. Ale tych trzech Polaków przejdzie do mnie dopiero po pierwszej rundzie, bo już jest zamknięte okno transferowe, więc transfery czysto patriotyczne, ale dopiero po pierwszej rundzie przejdą do nas ci zawodnicy. A teraz został nam tylko Marezik z nowych zawodników oraz Garnacho. Przejdźmy do drugiego meczu.
Czuję, że dzisiejsze spotkanie będzie pełne bramek.
No dobra, czas rozpocząć drugi mecz, ale te stroje mi się też tak podobają.
Oby się nie pomylił. Na stanowiskach komentatorskich meldują się gotowi do akcji Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
Czarne <coughs> z różowymi wstawkami.
Ten mecz.
Piękna piłeczka Messi.
Mamy groźną akcję.
Pięknie. No.
Nie ma to jak uprzykrzyć życie rywalowi odbiorem blisko bramki.
Co jest?
Faul, a więc rzut wolny dla Interu Miami.
Kurde byku, ale to... Dobra, Suarez. To jest twoja pozycja. To jest twoja pozycja, Suarezik.
Ależ bomba!
Uuu, prawie brama!
Teraz strzał z rzutu wolnego, ale z dużym trudem.
Wow, ej, nie spodziewałem się, że to tak dobry strzał wyjdzie.
Udana teraz interwencja bramkarza. Interwencja.
Boys, boys, boys.
Riyad Mahrez.
Pięknie, pięknie.
Dobrze go tam wypuścił. Do Messiego. I Messi znów przy piłce.
Pięknie. Suarez!
Może i
Uuu, chciałem zewnętrzniakiem.
fantastyczna interwencja.
Ale Messiego wyczyścił.
Ale Messi dał.
Uwaga, będą prowadzić.
Ale Messi dał ciasteczko, o Boże.
Proszę Państwa, gol! Tym trafieniem melduje się w protokole sędziowskim.
Uwielbiam.
Ma... Na skrzydle ma sporo przestrzeni. Piłka w pole karne, ma tam kto wykończyć. O rany boskie, co tu się dzieje?
Wow, ale to zrobili, na klateczkę i uderzył.
Kolejny gol, tylko w drugą stronę.
Marcel bez szans. Ej, gość ma włosy jak ja miałem ostatnio.
Czy ktoś powstrzyma to całe szaleństwo? Weczą świetnie do tej pory budowany atak.
Spalony.
Na piłka, spójrzmy.
Marcel na posterunku.
Doskonała reakcja. Riyad Mahrez. Messi przy piłce, ale okazja dla Messiego.
O Boże, o Boże, ale on to zrobił.
Próbuje wykończyć podciąg. Ależ teraz to wspaniale wyglądało.
O Boże, ale to było piękne i w stylu Messiego.
Proszę Państwa, to nie było łatwe uderzenie. Delikatnie podcięta piłka trafia do siatki. Piękny gol. Palce lizać.
Widać tutaj, jaki błąd, ile może dać skuteczna gra z kontrataku.
Jeszcze z prawej nogi jak z Bayernem kiedyś.
A wy...
Ale piękna piłeczka.
Są już na przeciwległej połowie. Popatrzmy teraz, jak to spróbują rozegrać.
A, jakby Messi go kiwnął.
Uwaga, jest faul, proszę Państwa.
Co jest?
Pozostały fragment gry w newralgicznym momencie.
Ło! Ale wolny! Leo!
I teraz jedna z drużyn decyduje się na zmianę.
Leo! Kto jak nie ty? Kto jak nie ty? Kto jak nie ty, Leo?
Leo Messi.
O, ale szkoda.
Piłka w mur. Rozczarowanie dla strzelca.
Garnacho.
Teraz uderza.
Aj.
Piątkuje. Jordi Alba dostaje podanie. Szansa!
No nie.
Udana interwencja bramkarza.
Jeszcze Messi. Ha!
Niezwykła sytuacja.
On wie, gdzie się znaleźć. trzy do jednego i to w dziesięciu.
Naprawdę tutaj nie musiała wcale... Teraz może być groźnie. Ależ teraz okazja. I proszę Państwa, gol!
Aj, aj, aj. No, Marco Reusik.
Jeszcze nie remis. Uda im się wyrównać.
Fajnie to zrobił, ale się wypuściłem z tą kontrą.
A więc ma on. Piłka przechwycona.
Nie no, jak już się Messi wraca.
Ładne minięcie, może być groźnie. Czy będzie remis?
No nie, kurde, jak sobie wszedł.
Proszę Państwa, bramka wyrównująca. Co za pokaz woli walki.
Jak masełko.
Wszystkie siły rzucone naprzód i udało się.
A było tak ładnie. V.
Faul. Sędzia sygnalizuje rzut wolny dla Interu Miami.
Bierz piłkę, bierz piłkę, bierz piłkę. Aj. Fajnie.
Mamy groźną akcję. Uwaga, będą prowadzić.
Nie! <laughs>
Prowadzenie tysiące.
Co za wylew to był!
Proszę Państwa, ile znaczy wtedy nawet brak zawodnika nie przeszkadza.
Co to był za wylew? W ogóle myślę, że to jest Jordi Alba. Nie! To się nie wydarzyło. To się nie wydarzyło, serio. Co tu się wydarzyło?
No i ponownie akcja bramkowa. Obrona wywiedziona w pole, zawiodło krycie i skończyło się na tym, że piłka zatrzepotała w siatce.
Nie, no to jest... To się nie dzieje, nie? Goście się sami wywalali. Wymęczone, sfarcone, wypocone zwycięstwo cztery do trzech.
Oto mamy koniec meczu. Ekipa gości zdobywa dzisiaj trzy punkty.
Notują świetny początek sezonu.
Messi strzelcem trzech bramek.
Dwa zwycięstwa w dwóch spotkaniach mówią same za siebie.
Co to był za mecz? No dobra, widzowie, ostatni mecz tego odcinka. Gramy u siebie z Orlando City. Fajnie by było podtrzymać pasę dwóch zwycięstw. Niestety bez Busquetsa, który dostał w poprzednim meczu czerwoną kartkę. I bez Alby, który ma kontuzję. Ajajaj, no niedobrze, niedobrze. No dobra, u siebie.
Nieładne widowisko czekało nas na murawie.
W równie przepięknych strojach. Nie no, te stroje Interu Miami, czy u siebie, czy na wyjeździe, są powalone.
Gorąco witamy Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Ten mecz to... Dobrze wyglądał ten atak, to mogło się udać, ale piłka została przejęta.
Dawaj Messi. Messi. Messi.
Cały stopień.
Messi! Obronił mu, no Messi!
Interweniuje, wybija piłkę.
Kto jak to, ale ty musisz takie strzelić.
Sędzia sygnalizuje rzut wolny dla Interu Miami.
Faul? W sensie ręka? Te ręce są powalone w tej Fifie. Piękna piłeczka.
Piłka za linię obrony. Piłka do Messiego. Czy wyjdą na prowadzenie?
Tak! Tak! Messi do Suareza!
To jest otwarcie wyniku tego meczu derbowego, proszę Państwa.
jeden do zera, ale ten duecik chodzi.
Gospodarze w niebo wzięci. Puszcza grę sędzia. Spójrzmy, jak rozwinie się ta akcja.
Uuu, pod czerwoną.
Uwaga, piłka za plecy obrońców.
Uuu, ale wsadził!
I znowu A to wiele zmienia w tym meczu.
Próbowałem to przerwać faulem, ale się nie dało. Ja, jeden do jednego.
Johan Cruyff patrzy na tę powtórkę w niebie i się uśmiecha.
No niedobrze, niedobrze.
To była szkoła holenderska.
Teraz pokazał, co potrafi.
Ej, faul jest.
Faul, a więc rzut wolny dla Interu Miami.
No. Dobra, Messi. Messi, wiesz co musisz zrobić.
Niezła próba, ale jednak trochę zabrakło do pełni szczęścia.
Ale blisko! Ajajaj.
Wszyscy spodziewali się raczej.
Ładnie. Rozrzuć. Wow, pięknie.
Podanie na wolne pole.
Pięknie. Wejdź sobie.
Teraz Garnacho. Ciągle remis, ale nie granie gorączkowo. Ależ teraz pięknie zagrana piłka. Zobaczmy. No, teraz nie wiem, chyba źle podszedł pod piłkę.
Ajajaj! Aż za nie mówiłem, bo tak za dobrze wszystko wyglądało. Za dobrze ta akcja wyglądała. Szkoda, szkoda, że nie wpadło.
Smith. Strata piłki. Będzie podobnie, będzie ciekawie.
Messi. Messi! Od poprzeczki!
Gol i znowu wychodzą na prowadzenie.
Ale on to wsadził! dwa do jednego. Ale gość ma formę. Uwielbiam nim grać.
Przód. Z tej mąki może być chleb.
Cierpliwie, cierpliwie.
Zobaczmy, co z tego będzie.
Cierpliwie w obronie.
Uwaga. Piłka wybita przez bramkarza.
Brawo.
Bardzo dobra interwencja. Próba odbioru w ataku.
Messi.
Messi.
Messi, jak z Boatengiem.
Może być groźnie. Messi!
Ja pierdzielę, jakie to było piękne.
Czucie.
Tak.
Akcja przerwana.
No nie.
Naciskają przeciwnicy, ale twardo się broni i utrzymuje przy piłce.
Pięknie. Uuu, to jest czerwona kartka.
No, to chyba musi być czerwona kartka, proszę państwa. Strasznie to wyglądało. Co zrobi sędzia?
No. To mi się podoba.
Smith. Jest więc decyzja. Do regulaminowego czasu gry zostaną doliczone jeszcze przynajmniej dwie minuty.
To mi się podoba, niech se tam grają. No jak to przeszło?
Smith.
Koniec. Koniec.
Traci piłkę po tym doskoku.
No puść mi to, idę sam na sam! No nie, no.
Gospodarze cieszą się.
Ach, szkoda. No nic, widzowie, trzeci mecz, trzecie zwycięstwo. Fajnie, fajnie mi się gra. Szkoda, że te transfery dopiero będą po pierwszej rundzie, ale Marezik fajnie.
Serii oby nie skończyła nie w takiej dyspozycji to
Messi to jest niesamowite. Pięknie dziękuję za odcinek. Dajcie znać, czy wam się podoba taka zmiana z kariery Barceloną na karierę Interem Miami. Dajcie znać, jakie ja mam transfery jeszcze zrobić. Jakie wy byście widzieli zmiany u mnie i widzimy się na następnym odcinku, w następnym odcinku za dwa tygodnie.